Wojskowe operacje psychologiczne. Bill Gates wycofuje się z narracji o globalnym ociepleniu, więc katastrofy klimatycznej nie będzie. Dlaczego to są wojskowe operacje psychologiczne? Po pierwsze, Bill Gates, ten prawdziwy, już jest po egzekucji, tak? Za zbrodnie przeciwko ludzkości związane z szczypawami, tak? Tak czy inaczej, teraz aktor Bill Gates e, przygotowuje owce, bo cały czas jest to dalekie od prawdy, przygotowuje owce, żeby owce od kogoś, komu owce ufają, usłyszę, usłyszały prawdę. Że globalne ocieplenie to jest, znaczy ta teoria ludzkiego globalnego ocieplenia jest kompletną bzdurą. Zresztą ci, którzy szerzą te teorie, są dosłownie terrorystami. To są zorganizowane grupy przestępcze o charakterze terrorystycznym, straszą, tak? Straszą społeczeństwo, kłamiąc, przekazu- prze, prze, przedstawiając fałszywe, oszukańcze badania pseudonaukowe <laughs> niespełnionych, niespełnionych naukowców. No tak czy inaczej, to są wojskowe operacje psychologiczne, żeby odkręcić teraz, tak, tą, ten, ten węzeł kłamstw. Więc to nie będzie tak, znaczy to nie jest tak, że powiedzą od razu owcom, że globalne ocieplenie to jest jedno wielkie oszustwo, e, wiatraki to jest oszustwo, które jest, e, czy panele słoneczne to jest oszustwo i tak dalej, czy C O dwa, ograniczenie C O dwa to jest jedno wielkie oszustwo też. Nie powiedzą tego od razu, tylko będą odkręcać powoli, tak? Tak samo zresztą jest z szczypawami, szczególnie tymi C dziewiętnaście. Też nie powiedzą od razu owcom, że one powodują raka, turboraka. No bo gdyby naprawdę, gdyby naprawdę owce uwierzyły tak od razu, to najprawdopodobniej cały, ca-, cały system gospodarczy by się zawalił, byłyby jakieś ogromne protesty, a część owiec prawdopodobnie by zwariowała. Chociaż i tak najprawdopodobniej część z nich zwariuje, jak to wszystko będzie przyspieszać, tak? Właściwie cały czas przyspiesza, ale w końcu dojdziemy do, ta- do takiego tempa, że niektórzy będą wariować i to jest dosłownie spodziewane, tak? Wojskowi o tym mówią. Wojskowi na przykład właśnie podpułkownik Ricardo Bossi, Derek Johnson zresztą też o tym mówi, o ile dobrze pamiętam, że, że owce w końcu zaczną, te najbardziej zmanipulowane, w końcu zaczną wariować z powodu dysonansu poznawczego, ponieważ no, my wiemy, tak, media głównego ścieku to są kompletnie kłamliwe. No już nie wspominając o takich rzeczach, że Bill Gates został już poddany egzekucji, tak samo jak Hillary Clinton, Barack Obama najprawdopodobniej też. E, najprawdopodobniej też, co nie zmienia faktu, że będzie fejkowe aresztowanie Hillary Clinton, Baracka Obamy najprawdopodobniej. No i tak jak mówi e, podpułkownik Bossi, najprawdopodobniej trybunały będą pokazane tak, jakby odbywały się w czasie rzeczywistym. Tak naprawdę odbyły się już parę lat temu, przynajmniej w nie, niektórych przypadkach, takich jak właśnie Bill Gates, Hillary Clinton, Barack Obama. Mi się wydaje, że Trzaskowski jest u nas, u nas Trzaskowski jest podmieniony, czyli jest już najprawdopodobniej po egzekucji. Chujownia jest podmieniony, więc pewnie też jest po egzekucji. Duduś i Morawiecki chyba też podmienieni. Niedzielski już zniknął, nie pojawia się Niedzielski, nawet podmienionego nie pokazują. Więc ja zakładam, że Niedzielski też jest już po egzekucji. No, w każdym razie, mi owce i tak nie uwierzą, tak? I tak mi nie uwierzą, więc ja mogę takie rzeczy sobie mówić. A yy, no, przynajmniej przygotuję je trochę, jak ten, jak, jak media głównego ścieku zaczną jeszcze więcej prawdy mówić. A tak, taka właśnie akcja z Billem Gatesem, który wycofuje się z narracji klimatycznej, to jest już, to jest element tego wszystkiego. I tak jak mówią wojskowi, owce będą musiały usłyszeć przynajmniej część prawdy z tych takich dla nich wiarygodnych źródeł, tak? Czyli przez media głównego ścieku. Media głównego ścieku będą zmuszone, tak? Bo te dziennitutki wszystkie albo będą podmienione, albo ich trybunały i egzekucje będą trochę opóźnione w czasie. Tak czy inaczej, Owce będą musiały usłyszeć przynajmniej część prawdy z tych, w cudzysłowie, wiarygodnych źródeł, czyli, czyli z mediów głównego ścieku. Taki jest plan. No i te, jest on wykonywany już. Już powoli jest wykonywany. Zresztą szczypawy też ujawniają powoli, tak? Są też te takie akcje, wojskowe operacje psychologiczne, żeby owce zaczęły kojarzyć. Szczepionka C dziewiętnaście działa na raka. <laughs> Na raka. Albo w, w anglojęzycznym widziałem jeszcze, jak szczepionka C dziewiętnaście turbo... E, tu, tam było słowo turbo w, wmieszane, więc też jest... I da- dalej było, że turbo walczy z rakiem, coś takiego. Tu, turbo ra- nie, ona powoduje turbo raka. E, tak czy inaczej, e, owce będą musiały usłyszeć to z mediów głównego ścieku. Czy to przez prawdziwe dziennitutki, które współpracują, czy już przez podmienione, na przykład przez y, grafikę komputerową, ewentualnie aktorów z, zrobionych, żeby wyglądali tak jak, jak dziennitutki, które już będą po, po trybunałach i po egzekucji. Pozdrawiam!